Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Beata Kozidrak nosi perukę? Co dziwnego stało się na jej głowie? Beata Kozidrak, 58 l. Chciała wypaść jak najlepiej w Dzień Dobry TVN? Niestety, chyba wczesna pora sprawiła, kreska S leza bo kreska Y ba peruk. Na jej głowie widać bowiem dwie warstwy włosów, a do tego jedna jest nieco jaśniejsza i zaczyna się od połowy głowy. Zwróćcie te kreska uwag na nierówne przedziałki. Spodziewaliście się, kreska E gwiazda stosuje takie urodowe triki? W sumie zamiast my rano w bosy, batwi za bo kreska Y wie kreska utk peruk. Proste.